Pierwszy. Wstęp. Pierwszy 1. Skąd pochodzimy? Kontekst programu Erasmus+. Erasmus Plus to program Unii Europejskiej, którego celem jest promowanie mobilności i nauki w zakresie pozaformalnej edukacji i szkoleń na poziomie europejskim. Został on uruchomiony w 1987 roku jako program wymiany studentów i z biegiem lat rozszerzył się, obejmując również osoby zawodowo zajmujące się edukacją nieformalną, nauczycieli, młodzież, wolontariuszy i tym podobne. Od samego początku program Erasmus Plus był dla europejskiej młodzieży szansą na dostęp do nauki i doświadczeń związanych z rozwojem osobistym za granicą. Dzięki temu programowi mogą studiować lub pracować w innym kraju europejskim, nauczyć się nowego języka i poznać inne kultury. Daje również możliwość udziału w wolontariacie i projektach współpracy międzynarodowej, co może być bardzo cennym i wzbogacającym doświadczeniem. Z kolei Erasmus Plus przyczynia się do wspierania przedsiębiorczości wśród młodych ludzi, dając im możliwość rozwijania umiejętności i wiedzy w obszarze pracy i biznesu. Był również ważnym narzędziem promowania włączenia społecznego i różnorodności w Europie, ponieważ umożliwił młodym ludziom ze wszystkich regionów i ze wszystkich środowisk uczestnictwo i wzajemne poznawanie się. Troska o środowisko jest jednym z głównych priorytetów programu Erasmus Plus z kilku powodów. Po pierwsze, zmiana klimatu jest jednym z głównych zagrożeń, przed którymi stoimy jako społeczeństwo, i niezwykle ważne jest, abyśmy podjęli działania na rzecz ochrony środowiska i zmniejszenia naszego śladu węglowego. Działania w ramach programu Erasmus Plus mogą przyczynić się do tych wysiłków, zachęcając do zrównoważonej mobilności i uczenia się oraz promując praktyki i projekty, które mają pozytywny wpływ na środowisko. Po drugie, środowisko to kwestia sprawiedliwości i równości. Konsekwencje zmiany klimatu i degradacji środowiska są często najbardziej narażone na skutki zmian klimatu i degradacji środowiska. Erasmus Plus aktywnie przyczynia się do włączenia społecznego i sprawiedliwości społecznej poprzez bezpośrednie promowanie projektów, które dotyczą tych kwestii i angażują wszystkich ludzi, zwłaszcza tych o mniejszych szansach. Po trzecie, środowisko jest zagadnieniem przekrojowym, które wpływa na wszystkie aspekty naszego życia i ważne jest, aby zająć się nim w sposób systematyczny i spójny. Erasmus Plus bierze to pod uwagę i promuje projekty, które uwzględniają wymiar środowiskowy w sposób integralny i poprzez wspieranie kultury zrównoważonego rozwoju we wszystkich obszarach życia społecznego. Program kładzie również duży nacisk na przedsiębiorczość, mając na celu promowanie umiejętności i postaw w zakresie przedsiębiorczości wśród młodych Europejczyków oraz wspieranie tworzenia i rozwoju nowych przedsiębiorstw. Poprzez szereg możliwości wspiera edukację, szkolenia, mobilność i budowanie potencjału, tworząc nowe pokolenie młodych przedsiębiorców, którzy mogą napędzać wzrost gospodarczy i innowacje w Europie.
Przestrzenią, w której spotykają się praktyki środowiskowe i przedsiębiorcze oraz rozwój gospodarczy, jest filozofia permakultury, którą poznamy później. W tym podręczniku i audiobooku chcemy połączyć wszystkie te aspekty, aby zaoferować osobom pracującym z młodzieżą i innym interesariuszom młodzieżowym innowacyjne zasoby do szkolenia i motywowania młodych przedsiębiorców do wykorzystywania zasad i etyki permakultury w swoich start-upach i przedsięwzięciach. Ostatecznie przyczyni się do bardziej świadomych, sprzyjających włączeniu społecznemu i zrównoważonych praktyk w zakresie przedsiębiorczości, innowacyjnych i odnoszących sukcesy przedsiębiorstw oraz rozwoju gospodarczego i społecznego w Europie. Pierwszy dwa. Skąd pochodzimy? Przedsiębiorczość, zmiany klimatu i młodzież. W Europie przedsiębiorczość i bezrobocie młodzieży to główne problemy dotykające dużą część młodych ludzi. Kwestie te mogą mieć negatywny wpływ na samopoczucie i jakość życia młodych ludzi oraz na rozwój gospodarczy regionu. Jednym z głównych problemów jest brak możliwości zatrudnienia dla młodych ludzi. W Europie bezrobocie młodzieży było historycznie wyższe niż bezrobocie ogólne i było szczególnie dotknięte kryzysami gospodarczymi. Chociaż stopa bezrobocia młodzieży spadła w ostatnich latach, w niektórych krajach europejskich nadal jest stosunkowo wysoka. Innym problemem jest brak środków na przedsiębiorczość. Chociaż przedsiębiorczość może być skutecznym sposobem tworzenia miejsc pracy i promowania wzrostu gospodarczego, wielu młodych ludzi w Europie ma trudności z dostępem do zasobów i wsparcia potrzebnego do rozpoczęcia własnej działalności gospodarczej. Może to wynikać z braku dostępu do finansowania, braku szkoleń i wsparcia oraz braku sprzyjającego otoczenia biznesowego. Poniżej znajduje się przegląd postępów w zmniejszaniu bezrobocia młodzieży w ciągu ostatniej dekady w Hiszpanii, na Węgrzech i w Polsce. W Hiszpanii bezrobocie wśród młodzieży było stałym problemem w ciągu ostatniej dekady. Według danych Banku Hiszpanii bezrobocie młodzieży osiągnęło najwyższy poziom w pierwszym kwartale 2013 roku, kiedy to 45,1% osób poniżej 25 roku życia było bezrobotnych. Od tego czasu bezrobocie młodzieży ma tendencję spadkową, a do pierwszego kwartału 2021 roku bezrobocie młodzieży w Hiszpanii spadło do 27,9%. Chociaż jest to znacząca poprawa, nadal jest wyższa niż ogólna stopa bezrobocia w kraju, która w pierwszym kwartale 2021 roku wyniosła 14,9%. Na Węgrzech bezrobocie młodzieży również było poważnym problemem w ostatniej dekadzie. Według danych Banku Centralnego Węgier, bezrobocie młodzieży na Węgrzech osiągnęło najwyższy poziom w trzecim kwartale 2013 roku, kiedy bezrobotnych było 30,7% osób poniżej 25 roku życia. Od tego czasu obserwuje się również tendencję spadkową bezrobocia młodzieży i do trzeciego kwartału 2021 roku bezrobocie wśród młodzieży spadło do 14,5%.
Podobnie jak w Hiszpanii, choć uległa znacznej poprawie, nadal jest wyższa niż ogólna stopa bezrobocia w kraju, 4,9% w trzecim kwartale 2021 roku. W Polsce bezrobocie młodzieży również stanowiło problem w ostatniej dekadzie, choć było mniej dotkliwe niż w Hiszpanii i na Węgrzech. Według danych Centralnego Banku Polskiego bezrobocie młodzieży w Polsce osiągnęło najwyższy poziom w pierwszym kwartale 2012 roku, kiedy bezrobotnych było 22,7% osób poniżej 25 roku życia. Od tego czasu obserwuje się również tendencję spadkową bezrobocia młodzieży w Polsce i do trzeciego kwartału 2021 roku bezrobocie wśród młodzieży spadło do 8,5%. Promowanie przedsiębiorczości młodzieży jest ważne dla tych krajów, ponieważ tworzenie nowych miejsc pracy dla młodych ludzi może zmniejszyć bezrobocie młodzieży i poprawić ich sytuację ekonomiczną. Ponadto przedsiębiorczość młodzieży może przyczynić się do innowacyjności i rozwoju gospodarczego krajów. Młodzi przedsiębiorcy często mają innowacyjne pomysły i są gotowi podjąć ryzyko w celu realizacji swoich projektów, co może prowadzić do tworzenia nowych firm i tworzenia bogactwa. Należy pamiętać, że istnieje wiele czynników, które przyczyniają się do bezrobocia młodzieży, a zmiana klimatu jest jednym z nich. Zmiana klimatu to globalny problem, który ma wpływ na wszystkie kraje, w tym na Europę. Oto kilka faktów na temat wpływu zmian klimatycznych w Europie, z uwzględnieniem różnych źródeł. Według raportu Międzyrządowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu, IPCC, Climate Change in Europe, zmiany klimatu mają znaczący wpływ na Europę. Przewiduje się, że do końca XXI wieku średnia roczna temperatura w Europie wzrośnie w przedziale od 1,5 do 3 stopni Celsjusza. Oczekuje się, że zmiana klimatu będzie miała wpływ na dostępność wody w Europie, powodując zwiększone ryzyko powodzi na niektórych obszarach i suszy na innych. Zmiana klimatu może mieć wpływ na różnorodność biologiczną i ogólnie na środowisko, a także na zdrowie ludzi. Na przykład, przyczyniając się do rozprzestrzeniania się chorób przenoszonych przez wektory, takich jak wirus zachodniego Nilu czy malaria. Zgodnie z raportem Europejskiej Agencji Środowiska, EEA, wpływ zmian klimatu w Europie, zmiany klimatu mają również skutki gospodarcze w Europie, wpływając między innymi na rolnictwo, rybołówstwo i turystykę. Z tych wszystkich powodów ważne jest podjęcie działań na rzecz łagodzenia zmiany klimatu i przystosowania się do niej w celu ochrony środowiska i gospodarki Europy. Istnieje pośredni związek między zmianą klimatu a bezrobociem młodzieży w Europie, ponieważ sektory te doświadczają trudności, a możliwości zatrudnienia dla młodzieży są mniejsze. Na przykład, jeśli występują susze lub powodzie, które mają wpływ na produkcję rolną, w tym sektorze może być mniej miejsc pracy.
Ponadto zmiany klimatu mogą również wpływać na gospodarkę danego kraju w sposób bardziej pośredni. Na przykład, jeśli kraj musi zainwestować duże sumy pieniędzy w środki przystosowawcze do zmian klimatu, takie jak budowa przeciwpowodziowych środków, może to wpłynąć na dostępność funduszy na inne programy i usługi, w tym te, które mogą być korzystne dla młodzieży, takie jak edukacja i trening. Bezrobociem młodzieży należy zająć się w sposób całościowy, biorąc pod uwagę zarówno krótkoterminowe, jak i długoterminowe przyczyny strukturalne. Pierwszy 3. Dokąd zmierzamy stąd? Jak zainteresować młodych ludzi proekologicznymi projektami? Młodzi ludzie będą odpowiedzialni za kształtowanie przyszłości naszej planety i będą musieli stawić czoła wyzwaniom środowiskowym, które zostawiamy za sobą. Dlatego tak ważne jest, aby zapewnić im wiedzę, umiejętności i motywację do skutecznego stawienia czoła tym wyzwaniom. Kwestie środowiskowe, takie jak zmiana klimatu, zanieczyszczenie i utrata siedlisk, są złożone i wymagają zbiorowego działania jednostek, społeczności i rządów, aby je rozwiązać. Młodzi ludzie mogą odegrać kluczową rolę w kierowaniu tym zbiorowym działaniem i inspirowaniu innych do działania. Podnosząc świadomość i zainteresowanie projektami odpowiedzialnymi środowiskowo wśród młodych ludzi, możemy zapewnić, że posiadają oni wiedzę i umiejętności niezbędne do stworzenia zrównoważonej przyszłości dla siebie i przyszłych pokoleń oraz napędzają innowacje i opracowują nowe rozwiązania, ponieważ są bardziej otwarci, kreatywni i elastyczni. Świadomość młodych ludzi na temat ich wpływu na środowisko i motywacja do podejmowania działań w celu jego ograniczenia zapewni wszystkim bardziej zrównoważoną, sprawiedliwą i odporną przyszłość. Tutaj przedstawiamy kilka podejść i sposobów promowania odpowiedzialności społecznej oraz zainteresowania i zaangażowania młodych ludzi w projekty odpowiedzialne ekologicznie. Uczyń to odpowiednim. Młodzi ludzie są często bardziej zainteresowani rzeczami bezpośrednio związanymi z ich życiem. Postaraj się, aby kwestia środowiskowa, którą się zajmujemy, dotyczyła ich osobiście lub aby widzieli wpływ na ich życie, społeczność lub świat. Przykłady działań środowiskowych, które są bezpośrednio związane z młodymi ludźmi. Pierwszy. Zorganizuj społecznościowe sprzątanie, aby zająć się lokalnymi problemami środowiskowymi, takimi jak śmieci i zanieczyszczenie. W ten sposób młodzi ludzie mogą bezpośrednio zobaczyć skutki takich problemów dla własnej społeczności i zmotywować się do działania. Drugi. Opracować i wdrożyć kampanię oszczędzania energii w ośrodku edukacyjnym lub społeczności. Może to obejmować działania takie jak wyłączanie światła i elektroniki, gdy nie są używane, używanie energooszczędnych urządzeń i promowanie korzystania z transportu publicznego. Trzeci. Edukuj młodych ludzi o znaczeniu oszczędzania wody i sposobach oszczędzania wody w codziennym życiu, takich jak zakręcanie kranu podczas mycia zębów i branie krótszych pryszniców.
Czwarty. Zachęcaj młodych ludzi do angażowania się w projekty związane z ogrodnictwem lub rolnictwem miejskim w ich społeczności. Może to pomóc im zrozumieć znaczenie zrównoważonych systemów żywnościowych i rolę, jaką mogą odegrać we wspieraniu ich. Piąty. Weź udział w strajku klimatycznym lub innych akcjach publicznych w celu podniesienia świadomości na temat zmian klimatycznych i potrzeby podjęcia działań w celu ich rozwiązania. To działanie może pomóc młodym ludziom poczuć się częścią ważnego ruchu, tak jakby coś zmieniali i zainspirować ich do podejmowania dalszych działań w kwestiach środowiskowych. Uczyń to wciągającym. Młodzi ludzie często chętniej angażują się w projekty, które są interaktywne i zabawne. Rozważ włączenie gier, konkursów lub innych elementów interaktywnych do naszego projektu, aby był bardziej wciągający. Przykłady działań środowiskowych, które zawierają elementy interaktywne i zabawne. Pierwszy. Stwórz ekologiczne polowanie, które zabierze młodych ludzi na wycieczkę po ich społeczności i zachęci ich do identyfikowania i poznawania lokalnych problemów środowiskowych. Ta aktywność może być bardziej interaktywna poprzez włączenie łamigłówek lub wyzwań, które uczestnicy muszą rozwiązać, aby przejść do następnej lokalizacji. Drugi. Zorganizuj konkurs wiedzy o środowisku, który sprawdzi wiedzę młodych ludzi na temat zagadnień środowiskowych i zachęci ich do pogłębienia wiedzy na te tematy. Ta aktywność może być bardziej interaktywna poprzez włączenie systemów brzęczyków lub innych elementów teleturnieju. Trzeci. Zachęcaj młodych ludzi do wyrażania swojej kreatywności i troski o środowisko, organizując konkurs plastyczny dotyczący środowiska. Może to obejmować takie kategorie, jak sztuka z recyklingu, fotografia przyrodnicza lub obrazy o tematyce ekologicznej. Czwarty. Stwórz interaktywną grę symulacyjną, która pozwoli młodym ludziom badać różne scenariusze środowiskowe i podejmować decyzje, które mają wpływ na wyniki. To ćwiczenie może być wykorzystane do nauczania młodych ludzi o złożonych problemach i kompromisach związanych z rozwiązywaniem problemów środowiskowych. Piąty. Stwórz pokój ewakuacyjny o tematyce ekologicznej, w którym młodzi ludzie będą musieli rozwiązać zagadki i wskazówki, aby uciec z pokoju. To ćwiczenie można wykorzystać do nauczania młodych ludzi o kwestiach środowiskowych w zabawny i interaktywny sposób. Zrób to społecznie. Młodzi ludzie są często bardziej skłonni do angażowania się w projekty, które pozwalają im łączyć się z innymi i dokonywać zmian jako część grupy. Możemy rozważyć utworzenie kampanii w mediach społecznościowych lub zorganizowanie wydarzenia społecznościowego, aby zaangażować młodych ludzi. Przykłady działań, które pozwalają młodym ludziom nawiązać kontakt z innymi i coś zmienić. Pierwszy. Współpracuj z młodymi ludźmi, aby stworzyć kampanię w mediach społecznościowych, aby podnieść świadomość na temat kwestii ochrony środowiska.
Może to obejmować tworzenie i udostępnianie treści na platformach społecznościowych, takich jak filmy, infografiki lub memy, oraz zachęcanie innych do udostępniania i udziału w kampanii. Drugi. Zaproś ich do udziału w lokalnych imprezach środowiskowych. Trzeci. Zorganizuj festiwal filmów środowiskowych, na którym prezentowane będą filmy i filmy dokumentalne dotyczące kwestii środowiskowych. Zaproś młodych ludzi do udziału w organizacji i promocji wydarzenia oraz zachęć ich do zaproszenia znajomych i rodziny. Czwarty. Współpracuj z młodymi ludźmi, aby zorganizować Dzień Ochrony Środowiska, podczas którego spotykają się z lokalnymi urzędnikami lub przedstawicielami organizacji ekologicznych, aby omówić ważne kwestie środowiskowe i opowiadać się za zmianami. Piąty. Współpracuj z lokalną organizacją ekologiczną, aby stworzyć projekt usług edukacyjnych dla młodych ludzi. Może to obejmować udział w działaniach, takich jak konserwacja szlaków, przywracanie siedlisk lub sprzątanie plaży. Spraw, aby był dostępny. Upewnij się, że projekt jest dostępny i łatwy do zaangażowania się w projekt dla młodych ludzi. Może to obejmować zapewnienie transportu, elastyczny harmonogram lub swobodny udział w projekcie. Przykłady działań środowiskowych, które mają być dostępne. Pierwszy. Współpracuj z lokalnymi organizacjami środowiskowymi, aby stworzyć możliwości uczenia się lub zajęcia dla młodych ludzi. Rozważ zapewnienie transportu do ich miejsca realizacji projektu oraz zaoferowanie elastycznego harmonogramu, aby ułatwić młodym ludziom uczestnictwo. Drugi. Stwórz internetowy program edukacji ekologicznej, w którym młodzi ludzie będą mogli uczestniczyć z domu. Może to obejmować interaktywne seminaria internetowe, kursy online lub wirtualne wycieczki terenowe. Trzeci. Zorganizuj film forum o kwestiach środowiskowych. Zapewnij bezpłatny udział w wydarzeniu i rozważ zaoferowanie transportu do ich miejsca wydarzenia, aby było ono bardziej dostępne dla młodych ludzi. Wykorzystaj to wydarzenie jako okazję do edukowania młodych ludzi w kwestiach środowiskowych i zainspirowania ich do działania. Czwarty. Załóż ekologiczny klub książki dla młodych ludzi, który spotyka się regularnie, aby omawiać książki o kwestiach środowiskowych. Rozważ zaoferowanie uczestnikom bezpłatnych egzemplarzy książek i zapewnienie miejsca spotkań, do którego można łatwo dojechać środkami transportu publicznego. Piąty. Zorganizuj warsztaty sztuki ekologicznej dla młodych ludzi, które koncentrują się na tworzeniu dzieł sztuki z materiałów pochodzących z recyklingu. Zaoferuj warsztaty za darmo i rozważ zapewnienie uczestnikom materiałów do wykorzystania. Edukuj i inspiruj. Pomóż młodym ludziom zrozumieć znaczenie odpowiedzialności za środowisko i pozytywny wpływ, jaki mogą mieć na świat. Dziel się historiami sukcesu i dostarczaj zasobów i informacji, aby pomóc młodym ludziom dowiedzieć się więcej o problemach, nad którymi pracujemy, i znaleźć sposoby na zaangażowanie się. Przykłady działań, które koncentrują się na pomaganiu młodym ludziom w zrozumieniu znaczenia odpowiedzialności za środowisko i pozytywnego wpływu, jaki mogą mieć na świat.
A. Stworzyć program edukacji ekologicznej dla młodych ludzi, który dostarczy informacji o ważnych kwestiach środowiskowych i sposobach, w jakie młodzi ludzie mogą coś zmienić. Może to obejmować wykłady, warsztaty, wycieczki terenowe i inne interaktywne działania. B. Używaj książek o środowisku jako okazji do dzielenia się sukcesami i inspirowania młodych ludzi do podejmowania działań w kwestiach środowiskowych. C. Zaproś ekspertów i aktywistów środowiskowych, aby porozmawiali z młodymi ludźmi o swojej pracy i wpływie, jaki wywarli na kwestie środowiskowe. Może to być inspirujący sposób dla młodych ludzi, aby dowiedzieć się o pozytywnym wpływie, jaki mogą mieć na świat.